I am Japanese samurai.
Okej, i kolejna próba. Ciekawe. Ciekawe, Morphling. Hej, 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 moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jak co piątek w kolejnym odcinku. I dzisiaj, jak już widzieliście na zapowiedzi, Morphling. I tutaj Morphling, bo z romantykiem, Wentyl dał mi romantyka i to okazało się taką fajną combo niespodzianką. Ale ta runda niestety była szybka, bo zdążyłem tylko tak naprawdę dojść tutaj i od razu meeting, który musicie zobaczyć. Znaczy w sumie on był nudny tak naprawdę. Był bardzo nudny, nic z niego nie wyniknęło. Na dobrą sprawę ja tylko go tutaj powycinałem, zostawiłem czat impostorów, ponieważ gramy tutaj na modzie Stellar Roles, gdzie mamy ten czat impostorów. I tutaj widzicie, mamy kamuflażera, ja jestem Morphlingiem i tam mamy Undertakera jak Patrixa. I tak naprawdę nic tutaj, bo wiadomo, w pierwszej rundzie to też nic za bardzo nie da się porozumieć, nic tutaj tak naprawdę nie wyjdzie. Oni tutaj gadali o dupie Marynie, więc nawet że jakichś za bardzo podejrzeń nie było, nawet nie wiedzieliśmy, że mamy neutrala, więc tutaj nic tak naprawdę nie mamy do zakomunikowania. Tutaj komunikacja. Od razu powiem też, odwaliłem małą pepegę, bo pomyliły mi się mody i ja uważałem, że romantyk, że działa tak jak na starym modzie, czyli że mogę wygrać albo z impostorami, albo z romantykiem. Ja nie wiedziałem, że romantyk, jak dał mi romantyka, to jakby on jest w naszym teamie, on nas może kryć i on wygrywa z impostorami. Tutaj małą pepegę odwaliłem, ale to na szczęście nie wpłynęło na całokształt, więc generalnie wyszło spoko, ale to patrzcie. No i tutaj początek kolejnej rundy. Mówię, ja grając w tym błędnym przeświadczeniu, że mogę sobie wybrać, z kim chcę wygrać, nie powiedziałem moim wspólnikom o moim loversie, ale to mówię, to na szczęście nie był taki błąd i grałem też z ekipą, która tutaj kumała, bo my później wymienialiśmy się spostrzeżeniami, jakimiś pomysłami i to naprawdę było fajne, bo tu trwała debata na takim czacie impostorów. Generalnie ten odcinek jest taki, gdzie to jest niby Morphling, ale tutaj próbowałem coś zrobić jako Morphling. Tutaj od Krychaka liczyłem, że ktoś przyjdzie światło naprawić, czy coś zrobię, ale tak naprawdę nikogo nie było, więc ja tutaj nic nie zrobiłem. Tutaj bardziej pod koniec zobaczycie ten Morphling, to bardziej się powinien ten odcinek nazywać Sniper. <laughs> Nic się nie udało.
O, Irma.
Ja zgłosiłam teraz Ikora, tak?
Tak.
Tak.
No to Ikor był, żył, zrobiłam Dolanda i nie żyje.
I nie żył.
Nice tam był.
Właśnie tam wbiegłem.
Jak wbiegłem, to Ikor już leżał.
Nie. A gdzie to było?
Zły weaponsy.
Weapon.
Weaponsy? Ciekawe. A ty, Gawwik, gdzie byłeś?
Ja już ci mówię tak, na Polusie schodziłem z dropshipa.
Na mapie.
A, to się zgadza, okej, dobra. No Gawwik ogólnie jest dobry wspólnik.
A czekajcie, kolegowie, bo mamy 9 osób już. Trzeba zrobić coś typu wywalenie.
No. Ja biegałem po...
Bynajmniej określenie, kto jest dobry.
Dobry jest.
Czekaj, a Coxbala wykluczyło, czyli teraz padło dwie.
Chwila wyjaśnienia. Czemu oczyszczam wentyla, to mój rower. Czemu oczyszczam Krychaka? Często był wyciszony i nie brał udziału w meetingu. Tak, ma ktoś jakiś pomysł?
Nie.
Bo jeżeli mamy trzech impo, to pasowałoby.
Znaczy mam pomysł, żeby wywalić firmę.
No,
To na pewno.
Boże, żarcik kosmonaucik, spokojnie.
Nie, tylko kto jest bardziej podejrzany?
Na internet i słucham.
Chciałam powiedzieć, że byłam sama w specji i nic nie wiem.
Aha.
Góra tego skończyła.
Dobra, ale to i tak to nam nie mówi, kogo mamy wywalić.
No.
No.
Musimy wywalić los a los.
<laughs> Kogo myślicie?
Dalej się nie słychać.
I Ducha. Mnie.
nie mnie.
Jestem idealnym kandydatem, a
Oprócz mnie.
Pewno nie ciebie, Irma.
tak fry to Nexi.
Ja kieruję grę.
To ja.
Oprócz mnie, kogo chcecie wywalić?
Nexi.
Fucker.
Dlaczego ja?
Bo tak.
Bez kitu można zrobić.
Bo mam egzę.
Czemu?
W sensie...
Ba, taktyka, kto się na mnie odzywa?
Okej, dobry argument.
Krychak.
Jestem w stanie zagłosować na siebie.
No, wtedy idealny pomysł, nie?
Kto się na mnie odzywa? Krychak, okej, dobra.
No, w grach impostor oczywiście, czemu nie?
<laughs>
Nie, no tak fry to Nexi.
Okej, dobra.
Okej.
W sensie, nie wiem, ja wbiegam do weaponsów i widzę, że ciało, że świeci mi się report, nie wiem, gdzie jest ciało, podbiegam do niego i jest nagle report.
Nieźle. Niemożliwe. No, kogo głosujecie?
No.
Pri, Gawwik, Wojtonixo.
Wzruszające, apetyczne, pikantne.
Kogo?
Tak.
O, nie wiem, to teraz, kurde, między Irmą a Nexim bym się zastanawiał.
Jak coś, to nie były ostatnie dwie gry, tylko tak z 10 jeszcze.
Większość mówi, że
A co się stało, Krychaku?
Stuwa. Nic, taki jeden Spider-Man mnie rzucił.
obyśmy nie przestrzelili Jestera.
Spider-Man ukradł kurde o kurde, co na
Ale
No ale co
inne.
Wow.
nie?
czemu strzelasz na igłę, by the way?
Ej, przepraszam.
Ja kieruję wam grę.
Wow.
I to tak co?
A takie ogólnie mnie Jesterem, co nie? Ej!
Nexi wyleciał, straciliśmy impostora, ale crewmateci też stracili członka, więc wyszło dobrze. Powszechnie wiadomo jest to, że jeżeli ktoś kreuje nam grę, to jest na celowniku impostorów. Zabijać Irmę, chciałem troszeczkę tutaj wprowadzić zamętu, chaosu. Dlatego pobrałem z niej morfa.
I tutaj robiłem kółka, tu będzie sytuacja, że zaraz zobaczy Krychaka. A propos Krychaka, dlaczego tam go wymieniłem, że na pewno nie jest celem, chociaż tego nie wiedziałem. Jeżeli ktoś jest mało aktywny, jest celem. Proste. I tutaj proszę bardzo, zamknąłem drzwi, dałem sobie czas. Wiadomo, to był mój lovers, ale ktoś mógłby tu wyjść ze specimena i to też liczyłem, że może na dwie osoby mnie złapią, ale złapał mnie Wentyl, chociaż i tak tego nie wykorzystaliśmy.
Siema.
Siema.
Dobra. Chciałem, a w ogóle gdzie jesteście? Mata, gdzie jesteś?
Czekaj, gdzie jestem? Mapa. Storage.
Gawwik, okej, nieważne, ja wiem. Ale można powiedzieć, co Gawwik się zgadza?
Biegaliśmy sobie w kółko i zgubiliśmy się pomiędzy komunikacją a weaponsami.
Dokładnie, Priv.
W kompsach jedna sekunda mi została.
Sigma.
Irma.
Ja o dwa z Patryksem. I ten.
Da.
Nie?
Dokładnie.
No to
Ja byłem też woda.
Zabić, albo Priv.
A gdzie jest w ogóle ciało, by the way?
Co wy chcecie ode mnie znowu?
Ciało jest w ofisie. Tak bardziej przy adminie.
A.
O, cholipkę.
No faktycznie, stosunkowo blisko.
No właśnie.
Czy ktoś jest w stanie może potwierdzić, że robiłam meteoryty w Weaponsach?
Nie.
Duchy?
Pri,
Ale wy jesteście hultaje.
ale
Was.
Co robicie? Co robimy?
Możecie dać mi na razie jedno słowo.
Nie.
Masz.
Irma, pamiętasz, kogo wtedy zgłosiłaś w poprzedniej rundzie?
Ikona.
Skoro
To możliwe, podejrzewam, że Irma wie więcej od nas, bo prawdopodobnie
tak jest bardzo dużo. Ale
i mogę z całą przyjemnością cię wyklirować.
A, czy wszyscy się clearują. Idealna sytuacja.
Ciekawe. Tak.
nie wiem, czemu według mnie to Gawwik gada jakimiś.
<laughs> Ale ja nic nie gadam.
No właśnie,
On nie powiedział prawie.
On się po prostu śmieje w ten swój złowieszczy, okrutny sposób.
<laughs> Nie.
właśnie to jest ten.
Ale on tak cały czas robi, da się przyzwyczaić się po dłuższym czasie.
Dla mnie to Dla mnie to duo Wentyl i Gawwik, ale pewna nie jestem.
Co?
Why?
Jo?
Serio?
Nie wiem, intuicja.
Tak, to nie ważne.
Ale żeś to odkryła.
Tak, złapani na gorącym uczynku.
Intuicja.
<laughs>
Nie ma.
Właśnie, co chcieliście od Priv?
No bo zabiła, proste.
No sorry, mi z klika walnęłam, okej, nie chciałam.
Bo Umatej zabił, nie wiem. Rodzi mi się w oczach.
Co ty chcesz, człowieku?
Wentyl, może mogę cię spytać, Na ile ty robisz sobie jaja w nocy?
Nie, tak na serio, ja nawet nie byłam w tej rundzie w ofisie oprócz startu, bo ja od razu wyprułam do weaponsów, a teraz właśnie robiłam uploada, którego zaczęłam w specimenie.
Na 5. Ale Patrick może wie, o co chodzi wszystko.
I została mi jedna sekunda. Przez was. Tutaj utwisy nic, bo nie wentyl zabijecie.
Nie wiem, szczerze daję na Pryczu Matej.
Nie wiem.
No czemu mnie?
Weźmy pod uwagę, że możemy mieć dwóch impostorów, bo na poprzednim meetingu był.
Mamy dwóch impostorów.
Mamy dwóch impostorów.
Plus dodatkowo neutral, bo...
No nie wiemy, czy impo się nie wybombił, ale lepiej założyć, że się nie wybombił.
No nie no, dostałem dwa kile.
No, mógł nawet neutral.
Dobra.
Cały czas według mnie to wentylator.
No ja daję na free, proste.
No, to nie jest wentylator. I dyka nie wiem, kto to jest.
To nie jest wentylator.
A
Jezu Chryste, na kogo wy wszyscy głosujecie? Bo ja
Nie wiem, ja dałem losową osobę.
to daję na Gawwika, jak to nie wentylator.
Weź Filip, nie wiem, daj na kogoś, nie wiem.
Ja też dałem losowo.
wiecie, teraz przez was czuję bardzo dużą presję.
Daj na mnie.
Dzięki wielkie.
Priv, uwierz mi, ja jestem bardzo dobrą
Nara.
Co tu się stało?
Kurde.
Jezu Chryste, ja na
osobą.
Ej, dlaczego mnie?
wentylatora dałam.
Nie no, duo na nas zagłosowało.
Czemu?
Priv, musimy uciekać, musimy zabić.
Tak, musimy zabić. Robimy dubla.
I jeszcze widzicie, skip skipem, ale już tutaj jest podejrzenie, że Irma jest szeryfem. Patrick miał tutaj takie podejrzenie i też fajnie to wykombinował, bo mieliśmy podejrzenie, ale nie widzieliśmy na 100%, kto może być szeryfem. Tutaj ja celowałem, żeby ewentualnie jako priv zabić, żeby jak coś nie pyknie, żeby mieć plan awaryjny, że to niby ona zabija. Ale to był taki bardziej plan mój awaryjny, a głównie tutaj Patrick fajnie wykombinował, bo tutaj zaraz będzie sytuacja, że on zabije tutaj w elektryku. I jak zabije w tym elektryku, czyli zrobi swoją dobrą robotę, czy tutaj zabił, tutaj ja nie napisałem o wentulu, więc pokazuję mu, że uciekamy stąd, żeby nie było. I tutaj zaraz będzie, wiesz, zgłoszenie ciała i Irma połknęła nie tylko spławik, ale też kawałek wędki uwaliła.
Kurde.
<laughs>
O, ciekawe.
Dzień dobry.
A.
Dzień dobry.
No, priwie tam. Coś wiemy.
Na światła?
No na światłach.
I coś nam powiesz ciekawego?
Że nie wiem, kto to zabił i że...
A.
Aha.
Aha.
No to co?
Kurde, dobra. O, szysz, cholera jasna.
No to co? Wszyscy wiemy na kogo.
Nie, nie mówcie, że wy... Nie mówcie, że wy jesteście.
Wszyscy wiemy, na kogo głosujemy.
Nie, wenty nie, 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 nie.
Nie.
Nie rób tego.
Czemu?
Nie?
Nie no, nie głosuję, jestem jesterem. A tak serio, czekajcie, czemu wy jesteście
Aha, o nie,
Czekajcie.
Zadałem na skipa. Skip.
Czekajcie, muszę przemyśleć tą sytuację. Bo wy jesteście prawdopodobnie duo.
<laughs>
<laughs> Ja jestem <laughs> bezużyteczną rolą w tym przypadku.
A co, Jester, że bezużyteczny?
Nie no, Jester nie byłby bezużyteczny, bo teraz by się na nie zagłosowali. Ale bardziej crewmate'owska.
Ja dałem na skipa prosto.
No fry, ale czekajcie. Może zgadnę, czekaj, jaką możecie być rolą? Bo duo to jesteście pewni, a bo jesteście romantykami. Zmienia postać rzeczy. Nie wiem, czemu dopiero teraz się skapnąłem. Ale to zmienia postać rzeczy.
Dobra, Gawwiku,
Tak.
Czekaj, ale teraz...
umiesz piw-paw robić?
Umiem robić piw-paw.
A jak myślisz, kim on może być, skoro tak brnie?
O...
Tak brnie, jeśli zagłosowałeś na niego, to się ucieszy, więc ten uśmieszek zasugerował mi Jestera.
<laughs> No to rób wszystko.
<laughs> Ostatnie słowa.
Jaki uśmieszek.
<laughs>
No fajnie było, ale się skończyło.
<laughs> To cześć.
Pa.
No to Gawwik, zrobiłem chyba bardzo dobrą robotę, kusząc Irmę na szeryfa.
Ja dałem na niego.
Tak.
Nie.
Ej, Patryk.
Oj tak, Patryk, fajnie tutaj zbejtowałeś, fajnie się upewniliśmy, kim ona jest i ja wtedy mogłem, no nie wykorzystałem Morphlinga, ale byłem fajnym snajperem, dwa fajne celne strzały, które dały nam zwycięstwo, a już kolejny odcinek będzie jak zwykle za tydzień w piątek a pod tym odcinkiem byłoby fajnie, jeżeli zostawilibyście jakiegoś kciuka w górę, jakiś fajny, miły komentarz, no i subskrypcję, bo lecimy dalej do przodu. Trzymajcie się, cześć!